Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku mojego cyklu o tajnikach szkolnej matematyki chciałbym przedstawić kolejne zadanie związane z wiekiem. Wiele lat temu mój nieżyjący już ojciec zadał mi takie zadanie. Dziadek i babcia mają razem 140 lat. Ile lat ma dziadek, jeśli ma dwa razy tyle, ile babcia miała wtedy, kiedy dziadek miał tyle, ile babcia ma teraz? Celowo wypowiedziałem treść tego zadania dosyć szybko, dlatego że w zasadzie pierwszą reakcją po jego usłyszeniu jest śmiech, salwy śmiechu, a zadanie wydaje się tak niezrozumiałe, że nikt nie ma ochoty go w ogóle rozwiązywać. Tymczasem takie zadanie da się rozwiązać dosyć prosto. Spójrzmy wobec tego na ekran. I przeczytajmy raz jeszcze. Dziadek i babcia mają razem 140 lat. Ile lat ma dziadek, jeśli ma dwa razy tyle, ile babcia miała wtedy, kiedy dziadek miał tyle, ile babcia ma teraz? W zadaniach związanych z wiekiem bardzo ważną informacją jest różnica wieku. Tak więc oznaczmy przez x wiek dziadka. Natomiast r to będzie różnica wieku. Wobec tego wiek babci to x minus r. I teraz wystarczy tylko uważnie odczytać treść zadania. Spróbujmy od tyłu. Kiedy dziadek miał tyle, ile babcia ma teraz. To ostatnie zdanie. Kiedy dziadek miał tyle, ile babcia ma teraz. Babcia ma teraz x minus r lat. Dlatego kiedy dziadek. Miał x minus r lat, to babcia miała no, wiek dziadka, x minus r, i odejmijmy różnicę wieku, czyli x minus 2 r lat, a obecnie dziadek ma dwa razy tyle. No, wobec tego mamy takie równanie. Obecny wiek dziadka to jest x, no ale ma dwa razy tyle, ile wynosi x minus 2r. No to zobaczmy, stąd x równa się 2x minus 4r, a zatem 4r równa się x po przeniesieniu r na lewo, a x na prawo, czyli x jest równe 4r. cztery różnice wieku No ale teraz dziadek i babcia mają razem 140 lat. Wobec tego dziadek ma 4r lat a babcia wobec tego ma 3r lat i razem mieli 140 lat. Dlatego 7r jest równe 140, zatem r równa się 20, dlatego wiek dziadka x równa się 4r, czyli 80, i to jest odpowiedź do naszego zadania. Dziadek ma 80 lat. I nawiasem mówiąc, skoro różnica wynosi 20 lat, no to babcia ma lat 60. No to spróbujmy jeszcze raz sprawdzić, czy dobrze rozwiązaliśmy to zadanie. Dziadek ma 80 lat, babcia 60 lat, razem wobec tego mają 140 lat. No i teraz, kiedy dziadek miał tyle, ile babcia ma teraz, babcia teraz ma 60 lat. Więc kiedy dziadek miał 60 lat, to babcia była o 20 lat młodsza, zawsze jest o 20 lat młodsza, czyli miała lat 40. I dziadek ma dwa razy tyle, czyli 2 razy 40, więc 80 lat. Tak więc zadanie zostało poprawnie rozwiązane. Wiek dziadka to 80 lat. Proponuję moim widzom rozwiązanie podobnego zadania o bracie i siostrze Wkleję tutaj zadanie jest takie brat i siostra mają razem 15 lat ile lat ma brat jeśli ma 3 razy tyle ile siostra miała wtedy kiedy brat miał tyle ile siostra ma teraz drogi widzu jeśli jesteś zainteresowany rozwiązaniem tego równania tego zadania Umieść to rozwiązanie jako komentarz pod moim filmem. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania wszystkich filmów na moim kanale, kanale bloga Być Matematykiem, w szczególności do oglądania playlisty Tajniki Szkolnej Matematyki oraz takiej przygotowawczej playlisty stworzonej dla maturzystów, która nazywa się Matura Rozgrzewka. Zapraszam też oczywiście do czytania artykułów na moim blogu Być Matematykiem. Do zobaczenia!